Cześć! Odżywka białkowa stanowi jeden z najpopularniejszych, najbardziej znanych suplementów diety. W obecnych czasach możemy znaleźć jej mnóstwo wariantów, czy pod kątem smakowym, pod kątem źródła, producenta. Generalnie wybór jest spory, dostęp również jest duży, już można obecnie znaleźć ją w wielu marketach, oczywiście w sklepach z suplementami, kupić przez internet. Korzysta z niej mnóstwo najrozmaitszych osób, często powiązanych z fitnessem, z odchudzaniem, z kształtowaniem sylwetki, różnie, niemniej wciąż w związku z nią pojawia się wiele mitów, do których chciałbym się dzisiaj odnieść. A więc w dzisiejszym odcinku o kilku obiegowych mitach, przekonaniach fałszywych czy to półprawdziwych. Zapraszam do materiału. Po pierwsze, często można spotkać sformułowanie, że odżywka białkowa jest niezbędna, czy to w procesie budowania masy mięśniowej, czy to w procesie odchudzania. No cóż, odżywka białkowa jest suplementem diety, a więc stanowi dodatek do diety, a nie jego podstawy. Oczywiście stanowi pewne rozwiązanie, jeżeli ktoś ma chociażby problem z dostarczeniem odpowiedniej ilości białka w ciągu dnia. Najczęściej takiego problemu nie ma, w szczególności u osób, które spożywają produkty odzwierzęce, chociaż się to zdarza. Podajmy przykład. Jeżeli osoba chce spożywać w ciągu dnia sto dwadzieścia gramów białka i z wykorzystaniem konwencjonalnych produktów przy rozplanowaniu posiłku dostarcza łącznie sto gramów białka i nie chce zwiększać już produktów białkowych, wówczas odżywka białkowa może stanowić pewne rozwiązanie w celu dobicia tych stu dwudziestu gramów białka w ciągu dnia. Jeżeli ktoś nie ma problemu z dostarczeniem stu dwudziestu gramów białka w ciągu dnia, na tym przykładzie, z wykorzystaniem produktów konwencjonalnych, odżywka nie jest potrzebna i zdecydowanie, co pragnę podkreślić, nie jest konieczna. Oczywiście odżywkę białkową można stosować również w kontekście wygody, smaku, czy przez to, że stanowi szybkie, dostępne źródło białka, pomijając problem bądź brak problemu z dostarczeniem odpowiedniej ilości protein w ciągu dnia, ale to troszeczkę inny temat. Niemniej wracając do tego sformułowania, zdecydowanie odżywka białkowa nie jest niezbędna ani w procesie budowania masy mięśniowej, ani w procesie odchudzania, ani w ogóle. Stanowi pewne rozwiązanie, w szczególności gdy ktoś ma problem z dostarczeniem odpowiedniej ilości białka w ciągu dnia. Numer dwa. Odżywka białkowa tylko podczas budowania masy mięśniowej, tylko podczas redukcji tkanki tłuszczowej. Nie istnieje żadna racjonalna przesłanka sugerująca, że odżywka białkowa sprawdzi się tylko i wyłącznie w danym jednym konkretnym okresie. Zarówno podczas budowania masy mięśniowej, podczas redukcji tkanki tłuszczowej, podczas braku aktywności, czegokolwiek może stanowić pewien dodatek. Oczywiście w sytuacji, gdy ktoś na przykład trenuje oporowo, czy też buduje masę mięśniową, czy też redukuje tkankę tłuszczową przy zachowaniu jak największej ilości beztłuszczowej masy ciała, wówczas rekomendacje, zalecenia dotyczące podaży białka często są podwyższone i wówczas mogą wystąpić pewne większe trudności z dostarczeniem odpowiedniej ilości białka w ciągu dnia i wówczas faktycznie odżywka białkowa może sprawdzić się nieco lepiej albo stanowić bardziej racjonalne przesłanki ku temu, żeby ją wprowadzić. Niemniej nie oznacza to, że dany okres jest jedynym słusznym okresem, by ją wprowadzić do diety. Numer trzy. Odżywka białkowa stanowi najlepsze źródło białka. Otóż to zależy, zaraz to sprecyzuję dlaczego. Otóż warto wiedzieć, że odżywki białkowe są różne. Jeżeli chodzi o najpowszechniejszą odżywkę białkową białka serwatkowego, wówczas faktycznie jest to bardzo dobrej jakości białko, które dostarcza pełen profil aminokwasowy w odpowiednich proporcjach. Również jest to białko dobrej strawności. Natomiast w porównaniu do innych produktów, chociażby zwierzęcych, jak chude mięso czy e, nabiał, dostarczające również białka, to ciężko wyznaczyć w rankingu, które białko jest lepsze. Wszystkie są, można byłoby wrzucić je do takiej grupy produktów z bardzo dobrej jakości białkiem. W przypadku jednak odżywek białkowych roślinnych, wegańskich, tutaj czasami pojawia się problem z deficytem jednego z aminokwasów, a więc niepełnym aminogramem. Czasami brakuje lizyny, czasami metioniny. Obecnie oczywiście są już dostępne odżywki roślinne, mieszanki różnych źródeł i już ten profil aminokwasowy jest bardzo dobry. Plusem jest też to, że odżywki wegańskie mają bardzo dobrą strawność w porównaniu do innych chociażby produktów roślinnych bogatych w białko. Niemniej, tak jak wspomniałem, ciężko byłoby wyznaczyć, że odżywka białkowa akurat jest najlepszym źródłem białka. Stanowi, jest w grupie produktów cechujących się bardzo dobrej jakości białkiem, ale niekoniecznie można byłoby powiedzieć, że najlepszym i tylko jego należy stosować. Dodam jeszcze pewną informację jako ciekawostkę i pewne ostrzeżenie, że zdarzają się niestety na tym rynku fałszerstwa i profil aminokwasowy czy też zawartość białka no, nie zgadza się z tym, co deklaruje producent na opakowaniu. Warto być świadomym, że takie rzeczy się zdarzają. Na szczęście prowadzone są w tym zakresie różnego rodzaju badania niezależne i warto to wówczas obserwować co do poszczególnych produktów, między innymi właśnie odżywek białkowych. Numer cztery. Odżywka białkowa może stanowić zamiennik posiłku. Otóż warto zaznaczyć, że odżywka białkowa, poza tym, że dostarcza białka, to nie szczególnie dostarcza jakichkolwiek innych składników, poza właśnie tym makroskładnikiem. Jeżeli stajemy przed wyborem odżywka białkowa versus konwencjonalna żywność, raczej wybrałbym to drugie, drugie, z tego względu, że oprócz białka może stanowić bardzo dobre źródło witamin, składników mineralnych, często innych makroskładników, węglowodanów, tłuszczu, w zależności od tego, czego oczekujemy, czasami również błonnika, innych po prostu składników i co ciekawe, również pod kątem syntezy białek mięśniowych, niebiałkowych, potencjalnie niebiałkowych modulatorów procesów anabolicznych. To jeszcze temat nie do końca poznany, niemniej sugerujący, że naprawdę czasami lepiej wybrać konwencjonalną żywność, ponieważ zawiera ona pewne składniki, które potencjalnie mogą okazać się korzystniejsze od samej odżywki białkowej. Więc jeżeli nam zależy tylko i wyłącznie na białku, oczywiście odżywka białkowa może stanowić pewne rozwiązanie, chociaż niekoniecznie stanowi to najlepszą formę posiłku, ale przy całościowym posiłku lepiej wybrać konwencjonalny posiłek. Mam nadzieję, że ten odcinek okazał się wartościowy. Daj znać w komentarzu, z jakimi mitami Ty się spotkałeś bądź spotkałaś w kontekście właśnie odżywki białkowej. Chętnie na nie odpowiem, a być może nagram kolejną serię faktów i mitów dotyczących odżywek białkowych. To już tyle ode mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!